Siemano, z tej strony Mieczyk i oczywiście na samym początku chciałem wam przypomnieć o konkursie dla aktywnych widzów. Macie tutaj siedem skinów za ponad pięćdziesiąt złotych, także powodzenia. E, wszystko macie wyjaśnione w opisie oczywiście i na Discordzie, także zapraszam. Jutro będzie live o godzinie jakoś osiemnastej, dziewiętnastej, także e, ustalimy to wszystko jeszcze na Discordzie. Możecie również napisać e, w komentarzach, którą godzinę wolicie, no i która by wam najbardziej odpowiadała, żebyście wpadli. E, no i lecimy z dodatkowymi giveawayami, także jutro będą rozdawane e, takie właśnie skinki. Tutaj ponad trzysta złotych z pierwszego giveawaya dla wpłacających na C S G O Skinsie, e, ponad stówka na Pirate Swapie. E, Tutaj jest oczywiście każda kwota zaliczana, nie trzeba wymieniać tam na tikety czy coś. E, No i na Case Hugu również tutaj giveaway, no troszeczkę przepraszam, że przeciągnąłem, ale e, mam nadzieję, że się nie pogniewacie, no jednak chory byłem, także e, no wiecie jak jest. No i dobra, lecimy teraz sobie oczywiście na stronkę, e, na której wylosujemy zwycięzcę z poprzedniego odcinka.
Jeśli interesuje Cię szybka i bezpieczna wymiana lub kupno skinów, zapraszam Cię na Pirate Swap z kodem MIECZYK dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu do wpłaty.
osiemdziesiąt dwa komentarze, także bardzo ładnie. E, Bartłomiej dwieście piętnaście nie oglądał. E, Spoko film. No może i to i dobrze, bo była e, w pierwszej połowie tragedia. No niby było dużo prób, ale no tragicznie to wszystko wyglądało. Może jakoś na, <laughs> następnym razem będzie lepiej. E, dobra, dzisiaj lecimy z odcinkiem, no na samym początku Daily Case'ik, nie możemy tego pomijać, no bo wiadomo, e, jest to darmowa kaska, także kto by z tego nie korzystał, no chyba tylko jakiś e, głupiec. Dobra, czekajcie, tutaj trzydzieści osiem groszy, widzicie, za friko. No i jeszcze dodatkowo wchodzimy na Discorda, e, kody C S G O Skins, no i macie tutaj kod na Discord Case'a, także bierzemy, kopiujemy, no i Discord Case'ik również za darmo będzie otwierany. Najdroższy skin tutaj, którego możemy dostać, jest to M K Player dwa, ale wiadomo, no raczej będzie to mm, coś troszeczkę tańszego. E, No na przykład taka piękna nowa za e, osiem groszy, także zajebiście. No i dzisiaj spróbujemy chyba zrobić odcinek od stu, stu dziesięciu złotych do kosy, tylko trzy próby, także e, zaraz znajdziemy właśnie jakąś skrzynkę tutaj, żeby zrobić te e, trzysta trzydzieści złotych. No, jeszcze jakiś Night Terrorek wpadnie e, na, na wróżbę, także no widać, że będzie tutaj strata w tym odcinku, e, ale spróbujemy jeszcze jedną tutaj skrzynię na wróżbę, także Music Case. No i to sobie tę płytkę zostawiamy na później, może sobie nawet wypłacę, no bo nie mam tutaj żadnego Music Kita w C S-ie, także zablokujemy to sobie, tylko czekajcie, ja wejdę tutaj na profil, tutaj możecie kliknąć tą właśnie blokadę i możecie sobie zablokować to, żeby wam się nie sprzedawało, ale raczej to każdy wie, ale no czasem wolę przypomnieć. No i tutaj kurczę, już chciałem wbić w pierwszą bitwę, no spodobała mi się e, różno, różno Różne skrzynki chciałem wam powiedzieć, no różnorakie. No i tutaj również taka właśnie jest bitwa, tylko no ja wolę jednak, jeśli te skrzynki są jakoś ulepszone lub na Jester Mode, no bo wtedy mamy najlepsze szanse na oczywiście zdobycie jakichś droższych skinów. Ale dobra, oczywiście tryb klasyczny, no i ziomuś nas delikatnie wyprzedza, także pierwsza bitwa, no taka na przepałkę raczej będzie przegrana, aczkolwiek no Rust Case tutaj ładnie potrafi sypnąć, no i tym razem nam zajebiście sypnął, no i wygramy, wygrywamy pierwszą bitwę, także zostawiamy te czterdzieści pięć złotych, lecimy po prostu sobie na kolejną bitwę, no i zbijamy właśnie kaskę do dwustu dwudziestu złotych, później sprzedajemy wszystkie te skiny, no i staramy się zrobić właśnie jedną bitwę z tej kaski, którą mamy, z tych skinów, które sprzedamy, no i jeśli będzie kosa, no to fajnie, jeśli nie, to po prostu robimy drugie podejście. Także dzisiaj taki troszeczkę inny odcinek, ale mam nadzieję oczywiście, że wam się spodoba. No i kolejna kurde bitwa, no kolejna bitwa taka średnia trochę, tanie skrzynki, jeszcze nawet bez żadnego boosta, także ja nie wiem, po co ja tu wbijam, ale no troszeczkę jest dzisiaj późno, późno, a trzeba tutaj nagrać dla was odcinek, także wiadomo, no staram się jak mogę, troszeczkę późno wróciłem, nie tak miało to wyjść, ale mam nadzieję, że nie pogniewacie się tutaj i obejrzycie z miłą chęcią ten odcinek, trochę wam umili ten wieczór albo dzień w sumie, zależy o której godzinie to oglądacie. No i mamy kolejną bitwę, zobaczcie, tutaj zajebiste skiny siadły ponad sto dziewiętnaście złotych, także jeszcze mamy tutaj ponad pięć dyszek na bitwy, no i myślę, że możemy tym razem już zrobić bitwę sami, aczkolwiek tutaj za trzy dyszki dwa Jester Mode, Jester Mode na low case, no mi się podobają właśnie takie bitewki, także spróbujemy, no tylko właśnie bot i samo będzie tutaj potrzebny. Już myślałem, że jednak będziemy musieli wychodzić z, z tej bitwy, ale zobaczcie, no dzisiaj naprawdę przepotężnie nam C S G O skins tutaj sypie, no i nawet najlepszy skin z low, z low case'a, także no Jester Mody tutaj jakieś przeczucie miałem, no i oddały przepotężnie, no i kolejne stówka, kolejna stówka zarobiona, no i mamy jeszcze dwie dychy na bitwę, także na underdogu już na trzy osoby chyba będzie tutaj najrozsądniej to zrobić, spróbować jeszcze zrobić więcej kaski, no i zrobimy sobie tutaj bitwę, czekajcie, mamy jeszcze, no tutaj nie będzie nas stać na tą skrzynkę, także może jakiś Ember Case, chyba ten właśnie Ember Case będzie tutaj idealną skrzynką, która będzie wyrównywała do tej drugiej próby. No i lecimy na trybie klasycznym. Czekajcie, dodamy oczywiście botów, a w sumie obojętnie jacy. Możemy dodać tutaj nawet bota i samo. Dzisiaj nie boimy się, tylko po prostu lecimy po koskę. No zobaczcie, co tutaj się dzieje. Kolejne dwie fajne naklejki. Tylko no kurczę, bot Alex zdobył również tutaj Podobną naklejeczkę, no nawet bym powiedział taką samą, troszeczkę ściągnął od nas. No i bitwa kolejna wygrana, także chyba wszystkie bitwy praktycznie wygrane jak do tej pory. No i mamy trzysta osiem złotych. <laughs> Z pierwszych stu dziesięciu złotych zrobiliśmy trzysta osiem złotych, także robimy bitwę właśnie tym razem na dwie osoby, raczej na underdogu za trzysta osiem złotych. No możemy już tutaj różne skrzynki dobrać. E, oczywiście myślę, że na booście, aczkolwiek ten G dwa A case fajnie ostatnio dawał bez boosta, także spróbujemy. Ktoś napisał niby U S P case pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, także dodamy również taką skrzynkę. E, nie będziemy tacy, no i jeszcze zostaje nam tutaj niecała stówka, także zobaczymy, może jakaś tutaj, może ten dead case, no tego dead case'a dawno u nas nie było. No i dobijemy to skrzynką Hot Good Case'em, czyli nową skrzynką, już w miarę nową, no po-, powiedzmy tutaj eventowa, także z ostatniego eventu dodana. No i taka bitwa myślę, że będzie wystarczająca, żeby zrobić kosę, tylko kurde chciałem wziąć bota i samu. No a wbił jakiś typek, no jakiś typek może być tutaj niestety naszą przeszkodą do zrobienia koski w dzisiejszym odcinku, no bo bot i samu, no ja byłem pewny, że on zdobędzie tutaj no przynajmniej kostkę albo jakiegoś właśnie kill confirmed, no ale jakiś Ovidius, no pomyślał sobie inaczej, no i wbił tutaj, no i zrujnował nam e, drogę do koski. No tutaj challenge był e, idealnie ułożony, no idealnie to szło. Już myślałem, że mamy to wszystko w garści, no ale jakiś ziomek nam to zepsuł. Także następnym razem zrobimy bitwę prywatną, no bo jednak to był duży błąd, że nie wybraliśmy tutaj bota i samu, ale e, trudno. Tym razem będziemy robić tylko sami bitwy, także na cztery osoby, tryb standardowy, no i na szybko polecimy sto dziesięć złotych, także wszystkie skrzynie będą na buście. Wybieramy wszystkie skrzynie, które nam wpadną tutaj w oko, no i sto dziesięć złotych pójdzie naprawdę szybko, no bo zobaczcie, że już po tych czterech skrzynkach mamy tutaj sto dwa złote, także co najwyżej możemy jeszcze wybrać tego Rust Case'a na buście. No i to będzie już nasza druga próba. Myślę, że trzeba polecić tutaj jedną próbę all in, no bo wiadomo, kto nie ryzykuje, kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije. Tutaj już nie wybieramy bota i samu, no bo wbija do nas N H. To, to będzie zastępca bota i samu, także no trzeba na niego będzie uważać. Myślę, że o kurde, no nie, no bot Rosso tutaj pozamiatał. O kurde, my jeszcze lepiej pozamiataliśmy, także e, no nie, naprawdę dzisiaj C S G O Skins przepotężnie oddaje tutaj dla ziomeczka również skin za siedem dych. E, także <laughs> no nie mam pytań, no nie mam pytań naprawdę. E, no i chyba ostatecznie jeszcze wygramy tą bitwę, chciałem powiedzieć, ale bot Rosso tutaj e, przejął prowadzenie, no i wygrał z nami o czterdzieści sześć groszy. Zobaczcie, byśmy mieli te trzysta dziewiętnaście złotych z jednej bitwy, no i różnica była tylko czterdzieści sześć groszy, także no Lipa, naprawdę średnio to wyszło. Tutaj wbiłem sobie do Gala Z D cztery razy A W P case, także naprawdę pomysłowa bitwa tutaj, no myślę, że nikt by lepszych skrzynek tutaj nie dobrał, jednak no i kurczę, dobrał chyba te skrzyneczki ziomuś pod siebie, no bo tutaj mu pięknie dają, także chyba powinniśmy wbijać na underdogu, aczkolwiek zmieniam zdanie. Przedostatnia skrzyneczka tutaj dała nam przepotężnie, no i wygrywamy tą bitwę, także jeszcze stówka zarobiona. No tym razem już możemy wszystko sprzedawać po prostu i możemy lecieć nie tak jak z tymi dwoma próbami. No i mamy kolejną fajną bitwę. Tutaj jest Toolbox Case, All-Star Case, no i A K czterdzieści siedem Case, także wszystkie skrzynki, które tutaj bardzo lubię na C S G O Skinsie. No i ja pierdzielę, naprawdę dzisiaj przepotężnie te bitwy oddają, no ale szkoda, że jednak ta, ta koska tutaj nie wyszła, no i że nie udało się dzisiaj zrobić tego challenge'yku. No tutaj ziomuś jeszcze dobiła pięć dyszek. No i stówka na proficie. No stówka na proficie z takiej bitwy naprawdę myślę, że spoko zarobek. No i tutaj kurczę jest indirect case, no i ta skrzyneczka mnie tutaj troszeczkę kusi. No ten indirect case właśnie w sobie ma tego digla za dwieście czterdzieści złotych, także możemy tutaj wyciągnąć nawet ponad siedemset złotych. No i myślę, że Grucha z botem Alexem tutaj no coś nam przyniosą, no i nic nam nie przyniosą. Przegrana kolejna bitwa. E, no trudno, no było naprawdę dobrze, e, bardzo dobrze nam szło, ale chyba powinniśmy tutaj najczęściej stosować tryb klasyczny. E, także no zobaczcie, co, co tutaj byśmy zdobyli, no ponad znowu dwieście złotych, także Grucha zadowolony, no to my również tutaj się uśmiechniemy. E, no i mam nadzieję oczywiście, że odcinek wam się podobał, no i zapraszam jutro na live'a. E, możecie napisać, o której właśnie najlepiej godzinie wam by pasowało. No i miłego wieczoru, siemano.